Cześć, tu Look for Book i dzisiaj do Was przychodzę z wrap-upem, czyli podsumowaniem czytelniczym maja oraz T B R-em na czerwiec, czyli co zamierzam przeczytać w bieżącym miesiącu. Jeżeli jesteście ciekawi, ile książek udało mi się przeczytać oraz co zamierzam przeczytać w bieżącym miesiącu, to zapraszam serdecznie. W miesiącu maju udało mi się przeczytać jedenaście książek, przy czym wybrałam dla Was dziesięć, ponieważ jedna wydaje mi się, że nie jest warta omówienia. I zaczynamy od ulubionej mojej kategorii, czyli kryminałów. I pierwsza książka, którą chciałam Wam przedstawić, to Afrykański Klucz, czyli druga część pensjonatu Biały Dwór z adwokat Anitą Herbst i komisarzem Orskim. Szczegółowe omówienie to jest również osobny film na ten temat, możecie znaleźć na moim kanale. Natomiast pokrótce, no to oczywiście mamy dalszą historię Anity Herbst, która pomaga swojej przyjaciółce Magdalenie Budzanowskiej, oskarżonej o zamordowanie swojej matki, która była lekarką pracującą również w Afryce. Pracowała nad antidotum na jad węża i wszyscy myślą, że dotyczy to zabójstwo albo ukradzenia przez konkurencję właśnie tego antidotum, albo całej tej dokumentacji, albo że jest to eutanazja, albo może trzeba cofnąć się do historii wstecz i może tam znaleźć rozwiązanie całej zagadki. Oczywiście mamy tutaj wiele motywów, wiele wątków i jak to u Igi Karst, rozwiązanie jest zaskakujące na samym końcu. Kolejna książka, którą udało mi się przeczytać, to Grób Maxa Czornyja, czyli kolejny tom serii Mroczna Strona z cyklu Liza Langer i Orest Rembert. Jest to kolejna część po Ślepcu o komisarz Langer i profilerze Rembercie. Jest to kryminał pełen grozy z dreszczem emocji i opisami rodem z horroru Piła. Naprawdę, powiem Wam. Trzy sprawy z pozoru niepowiązane ze sobą, które jednak coś łączy. I oczywiście rozwiązanie zagadki musi znaleźć komisarz Langer razem z profilerem Rembertem. Kto będzie wiódł prym w tym śledztwie oraz jak się ono zakończy i jak działa ten seryjny morderca i dlaczego mówię, że przerazi wszystkich albo że można porównać to do filmu Piła. O tym się musicie przekonać, czytając Grób. Zapraszam również do mojej osobnej recenzji na kanale.
Kolejna książka to Dama ze szmaragdami, czyli kryminał retro z cyklu o Madeleine Hyde. To jest już druga część po Damie z wahadełkiem Pauliny Kuzawińskiej. Kolejny raz Paulina Kuzawińska zachwyca tym takim magnetyzmem, tym mglistym Londynem. Ta mgła dosłownie wciąga nas, pochłania, przyciąga, magnetyzuje. Świetne w stylu Sherlocka Holmesa i myślę, że spodoba się wszystkim fanom kryminałów retro. A teraz coś dla fanów rozrywki i miłośników Alka Rogozińskiego, czyli nowa powieść jego Teściowie muszą, teściowe muszą zniknąć. Wesoła, przezabawna, gdzie teściowe prowadzą śledztwo i próbują rozwiązać zagadkę oraz uratować swoje dzieci. Myślę, że po prostu świetna dawka dobrej rozrywki, dobrego humoru, jak to u Alka Rogozińskiego. Kolejna książka to już coś z innego cyklu, to bardziej literatura piękna i myślę, że nawet literatura może być to uniwersalna, czyli i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla dorosłych. Książka, którą ja porównuję do Małego Księcia, Między mną a czereśnią Paola Peretti, o dziewczynce, która dowiaduje się, że niedługo straci wzrok i przygotowuje sobie listę rzeczy, które jakby musi zrobić, dopóki tego, ten wzrok jeszcze ma, tak? Takim punktem odniesienia dla niej, że jeszcze widzi i na ile jeszcze jakby czasu jej zostało, to jest czereśnia, którą widzi idąc do szkoły i sobie odlicza kroki, czyli najpierw ma sto kroków, że już widzi czereśnię, później jest osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, trzydzieści i ten dystans się zmniejsza, aż w końcu może w ogóle stracić ten wzrok i co wtedy będzie dla niej ważne i jak sobie poradzi. I powiem Wam, że tak jak jest na okładce, że jest to prosta, słodko-gorzka opowieść, ale z niezwykłym, wzruszającym przesłaniem. Jest to powieść pełna emocji i takiego ducha oraz pokazuje, jak można znaleźć właśnie to, co jest naprawdę dla nas ważne. Czyli tak jak mały książę szukał swojego sensu, tak tutaj również ta mała dziewczynka, dziewięcioletnia, później dziesięcioletnia, szuka swojego sensu. Polecam, zapraszam również do osobnej recenzji na kanale.
Kolejna książka, którą udało mi się przeczytać, to Życie Sus Jonas Bengtsson z cyklu literatury skandynawskiej z wydawnictwa poznańskiego. Powiem Wam, że jest to krótka bardzo opowieść, ale poruszająca i taka, która zostaje z nami na dłużej, mimo tego, że niby nie jest tam nic szczególnego. Tak jak mówię, jest to mało treści, ale to jest tak dosadna powieść, że się długo o niej myśli. Pokazuje, jak może być mroczna strona naszej osobowości, co jesteśmy w stanie zrobić, żeby przetrwać, jaka jest walka między złem a dobrem w nas samych oraz czy jesteśmy w stanie właśnie przechylić szalę w stronę zła po to, żeby, żeby przeżyć. Ciekawa, poruszająca, na pewno warta przeczytania. Kolejna książka to już z cyklu Literatura piękna. Bardzo popularna i szeroko komentowana powieść Normalni ludzie Sally Rooney. Mi się, powiem Wam, średnio podobała. Dla mnie nie jest to nic specjalnego. Standardowa opowieść o dojrzewaniu, o poszukiwaniu swojej tożsamości, o dorastaniu. Myślę, że było już wiele tego typu książek. Czy w tej jest coś wyjątkowego? Ja nie znalazłam, ale być może inni tak. Zapraszam do mojej jakby osobnej recenzji na ten temat, gdzie szeroko omawiam albo przedstawiam cytaty, żeby można było samemu ocenić, czy warto po nią sięgnąć. A teraz coś z cyklu powieści historycznych i Królowa Saby Ewy Kasali. Nie jest to powieść z tego roku, to jest powieść z zeszłego roku. To akurat przyznam, że słuchałam w audiobooku. I dla miłośników powieści historycznej na pewno będzie to jakaś gratka do tego, żeby bardziej poznać, poszerzyć też wiedzę życia tak króla Salomona i tej relacji między królem Salomonem i królową Sabą. Dodatkowo w powieści mamy też opis jakby całego królestwa Saby, jakie były jego wpływy, jak wyglądały te rządy, jak królowa Saba i czy na pewno nazywała się Saba, czy może miała inaczej na imię, doszła do, do władzy i została królową, a nie jej bracia. I jak też powiedzmy król Salomon doszedł do władzy, jak była oceniana te jego rządy w ówczesnym świecie oraz, tak jak mówię, o rozwoju tej całej jego relacji między królową Saby a nim.
Ciekawa, poszerzająca horyzonty i napisana bardzo pięknym językiem, choć nie ukrywam, że czasami opisy są chyba zbyt szczegółowe. Powieść jest przez to no dosyć obszerna, bo ma ponad pięćset stron, ale myślę, że warto i przyjemnie się to, to czyta. Kolejny tytuł z cyklu literatury pięknej to Podróż do krainy umarłych Joanny Jax i mamy tutaj pierwszą część cyklu właśnie Podróż do krainy umarłych, czyli Zanim nadejdzie jutro. Opowiada o Kresach Wschodnich, o życiu tam w okolicach Wilna, w okresie międzywojennym, tuż przed wojną oraz zaraz po wybuchu drugiej wojny światowej i rozpoczęciu właśnie tej tułaczki na Syberię, o czym będzie część druga. Ale cała powieść, tutaj te losy, jak zostały przedstawione, te lata trzydzieste, naprawdę super się to czyta. Autorka nawet starała się przybliżyć język, jakim posługiwali się w ówczesnej Polsce, czyli i na Kresach, ale również taka trochę była mieszanka tam narodów, bo byli i Białorusini, i Rosjanie, i um, Żydzi, tak, i gdzieś tam te wszystkie nacje się ze sobą mieszały i ze sobą współpracowały. Fajnie to jest to opisane i przedstawione, więc powieść nie tylko ciekawa, jeśli chodzi o sam opis gdzieś tam historii bohaterów, ich zmagań powiedzmy z codziennością, ale również przedstawienia relacji, sytuacji, obrazu tej drugiej Rzeczpospolitej czasów tuż przed wojną oraz zaraz po wybuchu drugiej wojny światowej. I ostatnia książka to już coś z cyklu literatury faktu. Dlaczego nikt nie widzi, że umieram? Renaty Kim, czyli historii ofiar przemocy psychicznej. I tutaj nie chcę Wam opowiadać szerzej, bo no jest to książka, która na pewno porusza i ukazuje, jak w związkach, jak w relacjach przemoc psychiczna może być decydująca, ale jak też wiąże ofiarę z oprawcą. Ale szczegółowo wszystkie mechanizmy oraz gdzieś tam przedstawienie tych historii pokrótce, o czym jest ta książka, to zapraszam do osobnej recenzji. I to już wszystkie książki, które przeczytałam w miesiącu maju.
A teraz co wybiorę na kolejny miesiąc z mojej biblioteczki? Nie ukrywam, że większość książek, które czytam, czytam w wersji elektronicznej na czytniku, natomiast w tym miesiącu akurat ze względu na targi oraz duże promocje oraz był to też miesiąc moich urodzin, więc otrzymałam też kilka książek i moja biblioteczka się wzbogaciła o kilka lektur, które w wersji papierowej, które koniecznie chcę przeczytać. I wybrałam sobie taki mały stosik. I po pierwsze będzie to Zośka Papużanka i Przez, jej najnowsza powieść Przez, szeroko gdzieś tam komentowana, oceniana, polecana też przez innych booktuberów oraz na wszystkich blogach. Powieść, relacja między byłym mężem a żoną, to jak podgląda on jako fotograf tą swoją byłą żonę, o tej ich relacji. No, wszyscy mówią, że jest to ciekawie gdzieś tam przedstawione i opisane. Ja też jestem ciekawa i dlatego myślę, że sięgnę w czerwcu po tą książkę. Kolejna to też polecana książka, i która ma bardzo dobre opinie, to Czarne Miasto Marty Knopik. Wszyscy mówią, że jest to taka enigmatyczna trochę powieść, magiczna, więc mam ochotę, nie ukrywam, ją przeczytać. Kolejne dwie powieści to coś, co już jakby długo odkładam i, i na co czekałam do przeczytania, więc na pewno po to sięgnę w czerwcu. To Dwie twarze Niny Majewskiej-Brown, czyli opowieść o nazistach, którzy w obozie mieli jedną twarz i byli właśnie typowymi nazistami, oprawcami, a jak wracali do domu, zamieniali się we wspaniałych ojców, mężów. Nina Majewska-Brown, pisząc tą powieść, opierała się na archiwach, na danych historycznych. Zrobiła dosyć duży research przed tą powieścią, więc myślę, że będzie to dosyć ciekawe, żeby właśnie spojrzeć trochę inaczej na tych nazistów, którzy pracowali w obozie Auschwitz, na to, jak żyły tamte ich rodziny, jak prowadzili te rodziny przez ten cały okres działania obozu Auschwitz. Następna książka to Ukochany równanie profesora, książka też polecana przez większość booktuberów, Yoko Ogawy.
Wszyscy mówią, że się zakochiwali w tej powieści, więc mam nadzieję, że i mnie ona urzeknie. Kolejna książka to prezent gdzieś tam na urodziny, czyli trylogia Safe Tomasza Sekielskiego. Powieść, która ma ponad tysiąc stron. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać. Kolejna powieść to Qualitylandia. Jest to książka, którą otrzymałam od wydawnictwa. Opowiada, czyli to jest niby kolejna książka w stylu Orwella i roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Niby sprzedała się na, na świecie w ponad pięciuset tysiącach egzemplarzy. Opowiada również, przedstawia jakiś świat idealny. Wszyscy mówią, że Mark Uwe Kling to następca George'a Orwella. Jestem ciekawa. Kolejna książka to Motyw ukryty Katarzyny Bondy i Bogdana Lacha. Coś, książka, którą nawet już zaczęłam czytać i powiem Wam, że wydaje mi się, że jest nawet lepsza niż pierwsza książka Katarzyny Bondy i Bogdana Lacha, która opowiada o prawdziwych zbrodniach i jak profiler jakby pracował nad tymi sprawami, dlaczego go wezwano, jakie miał wnioski, na czym polegała jego praca i czy jego praca wniosła coś w to śledztwo i czy gdzieś tam ułatwiła odnalezienie czy zamknięcie sprawy. Powiem Wam, że przeczytałam na razie jakby dwie pierwsze części i jakby o osobach, które zaginęły oraz o zamordowanych. No i powiem Wam, że bardzo, bardzo jest ciekawa i szybko się czyta i dosyć fajnie jest to przedstawione, ponieważ najpierw jest omówiona cała historia, później jak wyglądało śledztwo, następnie właśnie jak został wezwany profiler, jak wyglądała jego praca, jak on przystąpił do tej pracy, jakie stosował powiedzmy narzędzia i czy to coś dało w tym śledztwie, czy niestety nic. Więc bardzo fajne i y, obiektywne, a nawet są też jakieś zagadki dla czytelników, więc czyta się rewelacyjnie. Ostatnia książka w wersji papierowej, jaką zamierzam przeczytać w czerwcu, to Inwestuj w siebie, jak czytać ludzi.
Książka, która została napisana przez psychologów F B I. Jako psycholog też jestem ciekawa, jak tu zostało to przedstawione i czy czegoś nowego się dowiem. Na pewno przedstawię recenzję na kanale. I ostatnią książką, jaką chcę przeczytać, to kolejna z serii pisarzy skandynawskich, ale tą przeczytam raczej w wersji elektronicznej, bo już ją mam. To jest Blizna, czyli opowieść o tym, jak bohater, nie mogąc sobie, nie wiem, nie osiągając żadnych sukcesów, planuje swoje, swoją śmierć. I w tym jakby zamierza osiągnąć jakiś tam ten swój sukces, czyli nic mu się niby w życiu nie udaje, więc uznaje, że uda mu się zaplanować swoją śmierć. Jestem ciekawa tej powieści. Zafascynowała mnie Blizna, czyli zafascynowała mnie życie Sus i mam nadzieję, że Blizna tak samo mnie zafascynuje. Życzę Wam miłego czytania w czerwcu i do kolejnego usłyszenia.